Tytułem wstępu i tak do tego, co chciałem poruszyć, bo to myślę, że poruszy też kręgi poselskie Konfederacji w tej chwili. Sprawa świeża z jodkiem potasu. Ja jestem lekarzem. Ja się zainteresowałem tym tematem, zadzwoniłem do Polfy Tarchomin, bo się ukazała informacja, że Polfa Tarchomin produkuje w Polsce jodek potasu. No i się okazało, że pani w Polfie Tarchomin powiedziała, że nie może mi powiedzieć, kto jest podmiotem odpowiedzialnym i nie może mi powiedzieć, na jakiej podstawie jest zarejestrowany jodek potasu w Polsce i wzbudziło to moje zainteresowanie. No to zadzwoniłem dalej, skoro nie ma podmiotu odpowiedzialnego, to jest jeden z tych, do których lekarz zgłasza działania niepożądane. A zerkałem sobie na stronę W H O, na stronie W H O jest tysiąc dziewięć różnego typu rodzajów działań niepożądanych, w tym śmierci, paraliże i różne inne ślepoty i takie te. No więc w tym momencie zadzwoniłem do Urzędu Rejestracji Produktów Leczniczych, to okazało się, że ten preparat nie jest zarejestrowany w Polsce. Więc pokazuje to państwo z kartonu, o którym tutaj właśnie pan poseł mówi, bo ja też jakoś tutaj zacząłem to patrzeć dalej. No i się okazuje, że gdzieś minister zdrowia, poza zupełnie jakimiś protokołami, prawda, w ustawie o prawie farmaceutycznym znalazł paragraf ustaw, ustęp tam czwarty, znaczy artykuł czwarty, ustęp osiem, chyba na podstawie importu do, do, docelowego zarejestrował ten jodek potasu, bo też nie wiadomo, zadaliśmy pytania, pan poseł Braun złożył interpelację, złożył też interwencję w tej sprawie, no i, dzie, no i dzieje się, będzie się działo dalej, bo myślę, że tutaj poza prawem. No i pan prezydent, czytam teraz, słuchajcie, wchodzę na stronę zarządzenie pana prezydenta miasta Konina, jesteśmy tutaj. No więc tutaj pan prezydent wydał takie fantastyczne świeżutko wczoraj. W sprawie organizacji systemu dystrybucji preparatów ze stabilnym jodem w postaci tabletek jodu potasu na wypadek zdarzenia radiacyjnego na terenie miasta Konin. I nie był aż tak bardzo mocno zaangażowany jak wielu innych w gminach ościennych, w powiatów, tutaj powiatu konińskiego innego. Więc tutaj, prawda, oni już mają to w szkołach. A na jakiej zasadzie, pytam się, lek na receptę jest w szkołach? Na jakiej zasadzie nauczyciel będzie wydawał lek na receptę, gdzie jak wszyscy czytamy w ulotce, jest napisane, należy się najpierw skonsultować z lekarzem lub z farmaceutą. No więc są pewne pytania, które tutaj powstają na podstawie ustawy prawo farmaceutyczne. Ale tutaj jest to napisane na podstawie prawa atomowego. I tu jest bardzo ciekawa konkluzja do, do posłów, dlaczego w dwa tysiące roku już no, było wpisany jodek potasu do ustawy o prawie atomowym, ale uwaga, ale nie tylko to, bo tutaj była mowa, że powstaje też jeszcze taka sytuacja jak zdarzenie radiacyjne, które ogłasza prezes Agencji Atomowej w Polsce. Ja zadzwoniłem do Państwowej Agencji Atomistyki i się zapytałem, czy było ogłoszone zdarzenie radiacyjne, na podstawie którego z magazynów tych, prawda, rezerw materiałowych jodek się wydostał na przykład tu do miasta i jest w magazynach na terenie miasta. No więc się okazuje, że nie było takiego zdarzenia, a ustawa reguluje, że na podstawie tego powinien ten jodek tutaj trafić. I to pokazuje dalej ten absurd prawny. Mamy lek na receptę, który się znajduje nie w aptece, nie w hurtowni farmaceutycznej, ale w magazynie Urzędu Miasta Konin. I teraz jak ma być dystrybuowany? Jak nadejdzie zdarzenie radiacyjne i dostaną sygnał z radia albo z telewizji, to w tym momencie wojewoda wielkopolski uruchomi dystrybucję i prezydent, według tego, co napisał w rozporządzeniu, proszę Państwa, dopiero wtedy się zwróci do wojewody o jodek. Ale ten jodek już jest. <laughs> To jest absurdy prawne. I tylko jedno jeszcze na koniec powiem. I tutaj tylko wniosek i pytanie do posłów, bo już trzeba się tym zainteresować.
W ustawie Prawo atomowe, w artykule dziewięćdziesiątym, który to zmienił, kto, nie kto inny, wniósł w dwa tysiące czwartym roku premier Leszek Miller. Wniósł o co?
Wielki zdrajca Polski.
Ale o co on wniósł w ustawie? Bo mówimy o ustawach, które czekają o stanach wyjątkowych, która jest zupełnie absurdalna. I Konfederacja będzie robiła teraz transmisję w poniedziałek od godziny dwunastej do piętnastej. Ja też będę brał udział w tym. Więc będziemy z różnych miejsc w Polsce transmitowali protest pod siedzibami posłów PiSu. Właśnie przeciwko tej ustawie, która gdzieś tam już się rodzi, prawda, w powijakach jest, co dotyczy tych e, stanów wyjątkowych, zupełnie absurdalna. Ja nie, ja widzę tak, ona nie tylko to zagrożenia są, bo tam nawet dom mogą zburzyć, <laughs> prawda, teraz każdemu z nas, zamknąć działalność pojedynczą lub zbiorowo, oczywiście to o tym była mowa. Ale ustawa prawo atomowe już coś więcej zakłada, a ona już jest podpisana.
Tylko proszę pana, ja panu powiem, bo to jest próbka systemu.
Proszę dokończyć, już kończę. Jak działał system, jak, w jakim my jesteśmy systemie od dwa tysiące czwartego roku. Sejm wtedy przegłosował prawie jednogłośnie. Tam ja zerknąłem na listę głosowających, głosował za tym przede wszystkim S L D, przede wszystkim PiS, przede wszystkim P O i mamy tutaj cały ten układ rządzący. Pięknie, jednogłośnie na czym głosowali? Nad poprawką ustawy Prawo atomowe. A wiecie, co mówi? Bo tam było artykuł, tam mówię, dziewięćdziesiąty jest ustawa Prawo atomowe. Niedawno jeszcze pan Andrzej Duda tutaj to nowelizował, ale ja mówię o tamtej nowelizacji. Tam wchodzi, niby pan Miller mówił, że to na podstawie dyrektyw europejskiej wchodzi zmiana. Nie tylko jodek potasu, nie tylko to, że żywność trzeba, prawda, chronić, bo jest radioaktywna, nie jeść jej, zalecać, ewakuować ludzi z miejsc. Tylko jest coś takiego. Czasowe przesiedlenie, to jest punkt piąty. I teraz się państwo trzymajcie. Przesiedlenie stałe. Czyli na przykład ogłaszają, a jeszcze Państwowej Agencji tutaj w gazetach tej lokalnej konińskiej znalazłem, prezes Agencji Atomistyki powiedział, że żadne zagrożenie z tytułu daleko odbywającej się jakby nawet wybuchu elektrowni tam na Zaporożu Polsce nie grozi. Nawet jeśli tam będzie wybuch, tak powiedział. I to jest tutaj w tej konińskiej gazetach. I teraz tak, chodzi o to, że hmm, w Stanach Zjednoczonych podaje się w promieniu dziesięciu kilo, mil od miejsca wybuchu jodek. Poza tym trzeba go podawać codziennie, bo jodek zabezpiecza na dwadzieścia cztery godziny nasze tarczyce tylko, ale wszędzie jest.
Albo zabija.
Jeżeli radioaktywny się wchłania, to on jest w innych tkankach, tarczyce dwadzieścia cztery godziny i tam niestety trzeba codziennie to podawać. E, u nas jak się poda na jeden dzień, a osiem dni się rozkłada radioaktywny, więc tutaj bardzo długo będzie się rozkładał, będziemy ciągle narażeni, to taka propos. Ale to, co mówi ustawa, na przykład stamtąd, województwo południowo-wschodnie, ewakuowana ludność e, będzie do innych terenów na zawsze. A kto tam wejdzie? No to taka tylko konkluzja, żeby się zająć Sejmem, nie?
Konfederacja ma w tym swoje rączki.
Dziękuję bardzo i to jest, przekazuję tron.
W styczniu zagłosowali za.
Momencik, tam młody kolega, potem.